Witam. Dzisiaj pokażę Państwu, jak poprawnie przygotować plik do druku. Jak Państwo widzą, mam tutaj przygotowaną naklejkę i nieważne, z jakiego programu w tym momencie będziemy korzystali, zasady przygotowania naklejki są takie same. Jak Państwo widzą, mam już przygotowaną grupę, z której składa się elementy, które będą drukowane, oraz linię cięcia w krzywych. Aby poprawnie przygotować naklejkę, tworzę sobie warstwę, nazywam ją kolor i przeciągam to, co powinno być w tym momencie zadrukowane. Następnie tworzę warstwę, nazywam ją cięcie, przenoszę naszą krzywą i w tym momencie mamy przygotowaną warstwę z linią cięcia, dzięki czemu będziemy wiedzieli, co ma być nadrukowane, a co ma być wycinane. Mogą to być najróżniejsze kształty. W tym przypadku jest to cięcie po obrysie z delikatnym marginesem białego koloru, ale może to być również kółko, może to być kwadrat, może to być prostokąt, najróżniejsze w tym momencie kształty. Należy tylko pamiętać, aby to były w krzywych. Jeżeli chcemy przygotować naklejkę do druku na przykład na bezbarwnej folii i wymaga to poddruku białego, żeby kolory w tym momencie były nasycone, a krawędzie motocykla w tym momencie były przezroczyste, musimy sobie przygotować warstwę do druku białego. I w tym momencie właśnie tworzymy. Nazywamy ją biały, przeciągamy na sam spód. I ja już mam przygotowaną w tym momencie do takiej naklejki warstwę. Jest to w tym momencie w krzywych i kolor to jest 100% cyjan. Dzięki czemu będziemy wiedzieli, że te elementy mają być z poddrukiem białym. Wklejamy ją w tej chwili na warstwę białego, zaznaczamy z warstwą kolorystyczną, wyrównujemy i mamy przygotowaną również naklejkę do poddruku białego. Tak jak Państwo widzą, mamy cięcie, mamy kolor i mamy biały poddruk. Do jakich formatów należy to zapisywać? My obsługujemy wiele formatów, ale najlepsze formaty w tym momencie to będą PDF, AI albo EPS. Gdyż w tym momencie one zapiszą nam warstwy i zapiszą nam potrzebne elementy, nie psując niczego. Dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia.